Czy powołanie może stać się pułapką? Cóż, cudownie jest działać z powołania, bo ono napędza nas z głębi naszego serca. Ale gdy zaczynamy się w nim zatracać, zapominając o sobie i o innych, zamiast dawać nam energię, powołanie zaczyna ją zabierać, a zamiast spełnienia pojawia się wypalenie. Zaczynamy tracić kontakt z ludźmi, rzeczywistością, a przede wszystkim sobą. Pamiętaj, że powołanie to nie jest wyścig. To jest droga, w której potrzebujesz zadbać nie tylko o cel, ale przede wszystkim o siebie. Równowaga, odpoczynek, uważność na to, co tu i teraz. One są równie ważne, co nasze powołanie, bo dają siłę do tego, by wrócić i działać z jeszcze większym zaangażowaniem. Powołanie to jest sposób życia, który daje miejsce nie tylko na tworzenie, ale i na ciebie samego i samą. Dbaj o siebie, swoje zdrowie i relacje. One są częścią Twojego powołania, Twojej drogi serca.